Cześć, witajcie kochani. Dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym projektem. Tym razem jest to kolejny album dziecięcy. I jest to projekt, w którym pracowało mi się naprawdę wyjątkowo przyjemnie i sympatycznie. Jest to album z kolekcji Woodland Cuties od P trzynaście. To jest kolekcja, która mnie urzekła w momencie, kiedy Ania z kanału Ania Tworzy zrobiła z tego, z tej kolekcji warsztat. Ja sobie ten warsztat kupiłam i go zrobię. Będzie to album dla moich córek. Natomiast ten album, który widzicie, jest albumem oczywiście na zamówienie dla mojej koleżanki, dla jej chrześnicy. I jest to album w klasycznych dla mnie rozmiarach dwadzieścia jeden na dwadzieścia jeden centymetrów, grzbiet ma jedenaście centymetrów, okładka jest obita płótnem introligatorskim welurowym w kolorze oliwkowym. Zawiązywany jest na podwójną satynową wstążeczkę, jedna jest różowa, druga zielona w kropeczki. I do całej tej kolekcji generalnie pasowały mi takie kolory, czyli różowy i zielony, taki, taki fajny, głęboki. Ciężko mi jest ten kolor określić, ale jeśli chodzi o papier, jest to papier tube oliwkowy. E, tył i, e, i grzbiet są oczywiście oklejone po prostu jednym arkuszem papieru, tak jak zwykle ja to robię w swoich albumach, mi się ten, ta opcja bardzo podoba. Z tyłu jest tylko delikatne moje logo. Generalnie e, kolosek wyszedł jak zawsze u mnie. E, no ale miejsca na zdjęcia, zobaczcie, jak go ścisnę. Jest tego miejsca na zdjęcia tu jeszcze naprawdę sporo. Album jest bindowany metodą Stack the Deck Plusem i to z takim, jak tu widzicie, sporym plusikiem, żeby te strony nam się ładnie otwierały. I ma mnóstwo fajnych rozwiązań, e, takich, które myślę, że znacie. E, jak poszukujecie tutoriali na takie rozwiązania, to ja bardzo serdecznie odsyłam do warsztatów Ani z kanału Ania Tworzy, ponieważ Ania pokazuje większość tych rozwiązań, które tutaj są w tym albumie, w różnych swoich albumach pokazuje. Osobiście bardzo polecam warsztat z tej kolekcji Woodland Cuties, bo naprawdę dużo fajnych rozwiązań tam jest pokazanych. Tamten album jest przecudowny. Na okładce jest karta z kolekcji, na karcie jest imię dziewczynki przyklejone z takich literek z akcjona drewnianych, bo miało być imię na okładce, a to drewno mi bardzo do tej kolekcji pasowało. Zaraz pewnie zobaczycie dlaczego. Otwieramy. Oczywiście, tak jak zawsze u mnie album ma sześć rozbudowanych kart. Wiecie, że ja zwykle robię albumy na cztery lub sześć kart. Tutaj jest sześć. Strona okładkowa, to jest książeczka otwierana do góry i całość otwierana do góry i tutaj mamy matę na zdjęcie. I mamy książeczkę otwieraną do góry znowu i całość w dół i znowu mamy matę na zdjęcia. I tutaj mamy kieszeń, w której mamy wsunięte maty na zdjęcia, kieszeń zrobiona z jednego arkusza i tutaj możecie zobaczyć, mamy miejsce na zdjęcie dziesięć na piętnaście i dziewięć na trzynaście.
Ta pierwsza okładkowa strona to jest strona, za którą możemy wsunąć, sobie jedną matę taką dziewięć na trzynaście wezmę. Tu możemy sobie wsunąć zdjęcie. Ja tu wkładam dziewięć na trzynaście, ale tak naprawdę w to, w to miejsce wchodzi nam zdjęcie dziesięć na piętnaście. I to jest pop-up. Najpierw otwieramy sobie w tą stronę książeczkę, a następnie mamy pop-up, który otwieramy w ten sposób. Mamy miejsce na raz, dwa, trzy, cztery zdjęcia. Mamy klapkę otwieraną w bok i tadam, mamy tutaj metryczkę. Metryczka jest z imieniem, sama metryczka jest zamówiona w sklepie Tekturkowo, gdzie indywidualnie możecie sobie, te, sobie zrobić dane do tektury, do metryczki. I ta metryczka to jest ta opcja metryczka mniejsza, bo jeszcze jest metryczka większa. I tutaj mamy jeszcze dodatkowo maty na dwa zdjęcia dziesięć na piętnaście. Tutaj akurat mamy zdjęcia pionowe. Następna strona to są klapeczki. Klapeczki do góry i na dół i klapeczki na boki. Także mamy miejsce na dwa zdjęcia poziome, dwa zdjęcia pionowe. Jeśli chodzi o wymiary stron w albumie, to strony mają osiemnaście i pół centymetra szerokości i dwadzieścia i pół centymetra wysokości. Dzięki temu mam możliwość zrobienia tutaj tego, tego stack D D K z takim sporym plusikiem, a jednocześnie zachowujemy na tych stronach dolnych jakby zachowujemy sporo miejsca na zdjęcia, bo tak naprawdę dwa zdjęcia dziesięć na piętnaście wejdą nam tutaj albo obok siebie, albo jedno pod drugim bez problemu. Obok siebie będą troszeczkę zachodziły na siebie, natomiast jedno po drugim bez najmniejszego problemu. Następna strona to jest klapeczka otwierana w bok, zamykająca nam wodospad statyczny, chowany w stronie. Ja ostatnio rzadziej robię te wodospady chowane w stronie, ale one fajnie wyglądają, czasami sobie przypominam o tym rozwiązaniu i je tworzę. Ja tutaj zwykle polecam po jednej stronie przyklejać zdjęcia w tych wodospadach. Następna strona to są klapeczki otwierane do góry i na dół, klapeczki otwierane na boki, także mamy tutaj miejsce na dwa, cztery, sześć zdjęć i siódme zdjęcie pionowe tutaj na, na beliblendzie, bo całość strony jest belibendem, za który mamy wsunięte maty na zdjęcia dziesięć na piętnaście. Album jest bardzo pojemny. Myślę, że sporo zdjęć się tutaj zmieści. Tutaj mamy klapeczkę otwieraną do góry. Całość otwierana w dół. I mamy wodospad dynamiczny na zdjęcia dziesięć na piętnaście.
Tak się to prezentuje. Następna strona to są klapki otwierane na boki i tutaj mamy taką harmonijkę otwieraną na boki i to na przykład jest rozwiązanie, które właśnie Ania pokazuje w tym albumie z tej kolekcji Woodland Cuties. Teraz tutaj mamy taką trochę wariację na temat strony, którą pewnie już u mnie doskonale znacie. Mamy klapkę otwieraną w dół, taką książeczkę. Mamy całą klapkę otwieraną w dół i tu mamy pionowo, miejsce na pionowe zdjęcie. Tu mamy wodospadzik książeczkowy. Hop, hop, hop. I całość jest otwierana do góry. I mamy pop-up. Mamy pop-up. I tutaj mamy miejsce na jedno zdjęcie poziome, a tu mamy zdjęcie na drugie zdjęcie poziome. Następna strona to są klapeczki dwustronne, otwierane naprzemiennie na boki. No i na dole oczywiście kieszonka na zdjęcie. Następna strona to jest książeczka otwierana do góry. Całość otwierana w bok. Tutaj też mamy książeczkę. Ja tutaj mam kieszonkę, w której mamy matę na zdjęcia. Tutaj mamy klapeczkę otwieraną w bok i tutaj też mamy książeczkę, kieszonkę, w której mamy matę na zdjęcia. I teraz całość jest kolejnym pop-upem w postaci takiej oto skrzyneczki. Pokażę Wam go teraz tak. Otwieramy w bok i mamy skrzyneczkę z elementami z kolekcji powycinanymi i z takimi listkami z wykrojnika, które tutaj fajnie się z tymi elemencikami z kolekcji prezentują. Następna strona to jest bardzo klasyczna strona, czyli klapeczki do góry i na dół zamykające całość. I tutaj mamy hop i hop, dwie skośne kieszenie, w których mamy włożone maty na zdjęcia. I ostatnia karta to jest książeczka otwierana w bok. I tutaj mamy całość otwieraną w dół, mamy pop-up na cztery zdjęcia dziesięć na piętnaście. I tutaj mamy pop-up otwierany do góry, też na cztery zdjęcia dziesięć na piętnaście, czyli jedna ta strona tylko pomieści dziesięć zdjęć. Następnie mamy klapeczki zawiązywane na sznureczek woskowy w takim delikatnym pomarańczowym kolorze, który nam tutaj skrywa harmonijkę w jedną stronę i harmonijkę w drugą stronę. Hop. I zawiązujemy sznureczek.
I ostatnia strona. Mamy klapkę otwieraną w dół i klapkę otwieraną do góry. I tutaj mamy znowu pop-up, tylko tym razem jest to pop-up rameczka, za którą możemy wsunąć zdjęcie, ozdobione elementami wyciętymi z kolekcji. A tu jeszcze dodatkowo mamy kieszonkę, w której mamy włożone maty na zdjęcie. To zamykamy i całość otwieramy w dół i mamy taki slajd, taki pop-upowy element. Wysuwają nam się dwie klapki, na których zmieścimy dwa zdjęcia dziewięć na trzynaście. No i to jest koniec. Tak się ten albumik prezentuje. Myślę, że wygląda bardzo fajnie. Tu włożymy jeszcze tą matę, którą wzięliśmy na początku. Tak się prezentuje. Jest naprawdę bogaty. Ma bardzo dużo miejsc na zdjęcia. No ale jak to zwykle bywa ze zdjęciami dziecięcymi, bardzo często tych zdjęć dziecięcych jest naprawdę dużo. Dajcie znać w komentarzach, jak Wam się podobało, bo jestem bardzo tego ciekawa. Ja Was już serdecznie pozdrawiam cieplutko. Zachęcam do subskrybowania mojego kanału, zachęcam do dawania łapek w górę, do komentowania, no bo to zawsze e, e, bardzo mocno mnie dopinguje do dalszej pracy, podnosi tak na duchu. E, to ten, te albumy, to moje skrapowanie to jest forma mojej terapii. Ja się w tym odnajduję, ja dzięki temu odpoczywam i ja dzięki temu walczę ze swoimi różnymi słabościami i demonami. Także bardzo Wam dziękuję za wsparcie. Bardzo się cieszę, że jesteście tutaj ze mną i dawajcie koniecznie znać, co sądzicie o tym albumie. Pozdrawiam Was cieplutko, serdecznie. Pa, pa!